Z 2 tygodnie temu?
A nie, teraz mówiłem, przecież teraz byli chłopaki też w Warszawie, nie?
Nie, teraz nie byłem, ale możliwe, że będę w piątek, bo jest Warsaw Games Week, coś takiego.
Początek sezonu, biorąc pod uwagę tylko pozostanie w lidze, ale ciężko jeszcze na tym etapie wyrokować.
Z kim gadam?
Sędzią głównym tego spotkania Mehmet.
Z Jerzym Janowiczem, wschodzącą gwiazdą polskiego tenisa. Obecnie 390. rakietą na świecie, ale będzie lepiej.
O, jak ja bym ci przypierdolił czasami, kurwa, tym paletkiem w ryj, kurwa.
<laughs> No ja się domyślam, no. Ale wiesz,
Williams!
dzieli mnie ta magiczna bariera internetu.
Całe szczęście, że stać mnie jeszcze na benzynę.
Uderzenie w stronę bramki. Piękne.
A, z Łodzi masz w sumie blisko. Z Warszawy ci się nie chciało jechać. A musiałbyś od kogoś adres wyżulić.
Nie łapał, tylko piąstkował.
No ale w sumie no każdy by ci dał.
Może być groźnie. Znakomicie.
Bo ja mam właśnie takich znajomych. Jak mi mają przyjebać, to każdy da adres.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Kurwa, się rozjebałem, daj spokój.
Co nie trafił?
Piłka wychodzi poza linię końcową.
Zmniejszyć chcą wartość moich dokonań. Obcy dla mnie są tak jak
A ty poza tą grypą żołądkową masz coś jeszcze, czy nie? Czy tam jelita?
No miałem, kurwa, grypę żołądkową, a tydzień później się rozjebałem, nie jestem przeziębiony teraz.
Ale nie masz jakiejś kontuzji zerwanego mięśnia czy coś?
Nie, nie, nie.
A, to całe szczęście.
Nie ma.
No to co, rosołek tam w domu? I tyle, no.
No chuj, no, rosołek, kurwa, i komputerek.
Komputerek. Wbijesz już tego globala w CS-ie w końcu?
Gościu, ja jestem wiecznym globusem.
Nani!
A co, że masz taką dużą głowę, czy co?
Pomyśl może o zmianie zawodu.
Nie, nie, przecież nie mówimy o tobie.
A ja mam dosyć małą głowę. Ja ogólnie jestem mały.
Jak na brak mózgu, to i tak dużą.
No. Ale wiesz, ja przynajmniej zrobiłem coś pożytecznego w swoim życiu, oddałem mózg na przeszczep.
Blisko pole karne.
Jestem dawcą.
Chyba powietrze, kurwa.
Dobre przejęcie na skrzydle.
Z głowy.